Agencja Rynku Rolnego jest agencją płatniczą akredytowaną w Unii. Oczywiście jest również agencją rządową i realizuje niektóre mechanizmy wspólnej polityki rolnej, administruje określonymi funduszami, które wspierają rolników i rolnictwo, ale również konsumpcję, a także realizuje niektóre działania związane w oparciu o budżet polski. Także kompleksowo agencja uczestniczy w wybranych mechanizmach i to polityki unijnej, i krajowej. Z pomocy krajowej mamy udział w dopłatach do y, tak zwanych działań z obszaru wspierania konsumpcji. Jest, są programy unijne, takie jak Szklanka mleka dla szkół, Owoce w szkole, Pomoc najuboższym i w niektórych z tych programów, zwłaszcza Owoce w szkole czy Szklanka mleka, również jest udział budżetu krajowego. W Owocach w szkole na przykład budżet krajowy wspiera w wysokości dwudziestu pięciu procent, a do mleka są również dopłaty i to dopłaty nasze krajowe z budżetu państwa, a także z Funduszu Promocji Mleka, żeby to wsparcie było jak największe i uczniowie na przykład, którzy korzystają z mleka, ze szklanki mleka w szkole, otrzymują ją bezpłatnie, chyba że korzystają z na przykład mleka smakowego albo jogurtów, wówczas jest to niewielka dopłata wynikająca z pewnej różnicy cen między mlekiem właśnie, które wspiera agencja, a ceną rynkową poszczególnych tych, powiedzmy, bardziej uszlachetnionych produktów.